No, restrykcje były tego rodzaju, że na przykład kiedy ja w, w roku siedemdziesiątym bodajże, czy sześćdziesiątym dziewiątym zacząłem już z trzeciego programu, przeszedłem do pierwszego programu Polskiego Radia, dostałem takie wytyczne, że nie wolno mi puszczać e, muzyki rockowej więcej niż trzydzieści procent, e, że musi to być przeplatane muzyką polską albo z tak zwanych K D L-ów, albo jakimiś piosenkami francuskimi, co kompletnie wykładało mnie przynajmniej koncepcję tych audycji muzycznych i wpadłem wtedy na taki pomysł, który został przyjęty, że będę robił jedną audycję w czwartek godzinną o, o muzyce rockowej e, angielskiej, amerykańskiej, a drugą w niedzielę półgodzinną poświęconą wyłącznie polskiej e, scenie muzycznej. I tak powstała taka audycja radiowy Magazyn Przebojów, która przez, przez, przez kilka lat okazało się, że, że, że zaczęła kształtować w pewnym sensie ten, ten rynek.
bo myśmy nagrywali zespoły, nagrywaliśmy nowych piosenkarzy do tej audycji, że zajęliśmy się tym rynkiem w taki sposób, jakby on naprawdę istniał i w jakimś sensie to komplementując się z, z dwóch stron, ten rynek faktycznie zaczął istnieć. Ale ta audycja jakby pokazała słuchaczom i fanom tej muzyki rockowej, że, że również w Polsce coś się dzieje i że to jest, i że tak dużo się dzieje, że jest o czym mówić co niedziela przez pół godziny, że to wyszło, myślę, na, na dobre. Myślę, że to jakby to się tak działo samo z siebie, że trudno tu przypisywać sobie czy komukolwiek innemu jakieś szczególne zasługi, że to w końcu tak czy inaczej by tak się stało i do tego by doszło, to było regulowane przez, przez taki naturalny rozwój wypadków. I jedno działało na drugie. Zarówno to, że ta muzyka była w radio popularyzowana i że była dobra muzyka popularyzowana, nie byle co, i nie każda muzyka, tylko naprawdę wybierane były przez nas, przynajmniej przez Marka Gaszyńskiego, Witka Pogranicznego, Piotra Kaczkowskiego, który, który tu lansował taki bardziej ambitny rock. E, takie utwory, żeby, żeby no, ambitniejsze w każdym razie, lepsza muzyka i ta lepsza muzyka poprzez tą naszą wybiórczość jakby docierała naj, najbardziej i, i prowokowała to, że od polskich zespołów zaczęto wymagać też, też lepszego, lepszej gry, lepszej muzyki niż, niż to dostarczali czerwono-czarni czy niebiesko-czarni w latach sześćdziesiątych. I powstały rzeczywiście, powstali Skaldowie, przecież bardzo dobry, nowoczesny, nowe czasy zespół. Powstało kilka innych zespołów, Breakout, które zaczęły grać ambitniejszy rock. No najlepiej porównać z tym, co się teraz dzieje, no. Co się dzieje na, na, na międzynarodowej scenie muzycznej. Prawda, jak niewiele jest dobrych rockowych zespołów. Co się dzieje w Polsce, jaka jest inwazja disco polo. No, ja myślę, że w tym naszym pokoleniu to nie byłoby do pomyślenia, żeby disco polo aż taką popularność sobie zdobyło. Ja myślę, że, że, że być może trochę przez to spopularyzowanie się dyskotek, że jakby te koncerty do tańca rockowe, które kiedyś w Non-Stopie Sopockim czy w innych miejscach te zespoły grały bez przerwy prawie codziennie, troszeczkę jakby straciły na atrakcyjności przez to, że tak wiele zaczęto otwierać dyskotek, bo ktoś zobaczył w tym interes, bo Z P R-y, czyli Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe, zaczęły sprowadzać masowo automaty do gry i otwierać takie kluby, które już no, przyczyniły się do degeneracji tej dyskoteki, bo to w gruncie rzeczy były takie pomieszanie kasyna gry z dyskoteką do kotleta oraz z występami jakichś cyrkowców czy jakichś stripteaserek. I że to, to w gruncie rzeczy ta masowość doprowadziła do degeneracji. Ja osobiście przestałem się tym zajmować no już na początku lat siedemdziesiątych zacząłem, zacząłem chodzić do szkoły filmowej i nie za bardzo miałem ani czasu, ani ochotę na to. Te dyskoteki nie powstawałyby przecież, gdyby nie miały publiczności, gdyby ludzie do nich nie chodzili, bo, bo, bo przecież wiadomo, że, te, że, że koszty muszą się co najmniej zamortyzować albo, albo zwrócić. Gdyby to nie był interes, gdyby publiczność nie chodziła, to by one tak nie powstawały. Ale z drugiej strony, wie pan, no pan, pan narzeka na ten e, rok lat siedemdziesiątych. Ja zresztą też może bym i narzekał, gdyby nie taki fakt, który jakby zwrócił moją uwagę ostatnio na festiwalu w Opolu. Oglądałem koncert poświęcony, poświęcony piosenkom Krzysztofa Klenczona, gdzie dzisiejsze gwiazdy i dzisiejsze zespoły te piosenki śpiewały po swojemu i odniosłem takie wrażenie, że niestety wszystkie te wykonania Klenczona oryginalne były dużo lepsze. Chociaż nie byłem jego fanem. Nie byłem jego fanem specjalnym, jakkolwiek to myśmy w tym radiowym magazynie Przebojów dokonali pierwszych nagrań zespołu Trzy Korony, kiedy on go założył. I myśmy zaczęli to lansować. I wtedy mi się to mniej podobało, może dlatego, z tego powodu, o którym pan mówi, że, że tyle się działo na, na tej scenie rockowej światowej, że to było tak doskonałe, że właściwie do dzisiaj e, nikt nie może tego poziomu e, osiągnąć, a Rolling Stonesi, którzy grali wtedy, grają dzisiaj i też są jednym z czołowych czy najlepszych zespołów, prawda? Mimo że mają już po pięćdziesiąt parę lat. Może to się stąd wzięło, ale to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie, że, że nagle ten Klenczon tak wyszlachetniał, że, że stał się niedościgłym wzorem dla, dla dzisiejszych muzyków rockowych.